Nie wierzę, że szkoła się skończyła.
Ach, szybko zleciało.
Czy uda nam się zobaczyć podczas tego długiego lata?
Moi rodzice są obrażeni, więc dadzą mi spokój.
Obyś miał rację, słodziaku.
<laughs> Słoniak.
Co jest najgorsze w końcu szkoły?
Zdanie sobie sprawy, że twój brat zostawił w twojej szafce skarpetę? Fuj!
Nie, brak pikantnych szkolnych ploteczek. Aby być na czasie, zapisałam się na autoaktualizację serwerka.
A co to?
Portal donoszący o wydarzeniach ze szkolnych wyższych sfer. Jeśli coś się dzieje, ona o tym wie.
Kim jest ona?
Tego nie wie nikt. Ona jest jak tajemnica zatopiona w sekretnym sosie.
Uuu, czy Gil i Laguna przetrwają lato? <laughs> Dramat!
Daj spokój, Minot. Nie możesz się odczepić.
Pewnie, Normalasie. Co mam ci odczepić? Może nos, może rączkę?
Twoje patrzenie na mnie bykiem...
Kogo nazywasz bykiem?
Chłopcy, czy ja jestem w straszyt szkolu?
Nie.
To dlaczego się zachowujesz jak dziecko? Co twoja siostra myśli o takim zachowaniu?
Chyba jej o tym nie powiesz!
Zostaw go w spokoju.
Dzięki, ee...
Franki, dobrze wiem, jak ciężko jest być tu nowym. Jakbyś nie pasował.
Pasuję do szafek, śmietników. Zadziwiające, jaki jestem kompatybilny. Jestem, y, Jackson.
Miło mi, e, Jacksonie.
Ojciec nie może wiedzieć, że zepsułam telerumienkę. To jest kolejna rzecz, w której porównuje mnie z moją starszą siostrą, Neferką. Dzięki ci, Ra, że ona też wyjechała. Zrobiła raz wielką imprezę i zwaliła to na mnie. Od tej pory nie mogę robić żadnych imprez w domu, gdy tata jest poza miastem.
Tata Kleo wyjechał. Dziś wieczorem u niej wielka impreza.
Wielka impreza u Kleo w domu?
O imprezie wie cała szkoła.
Chcesz pójść ze mną na imprezę do Kleo?
Y, jasne, to znaczy chciałbym...
Denerwujesz się wśród potworów, ale będziesz tam ze mną.
Dobrze.
Czadzik! <laughs> To, to znaczy fajnie, spoko. <laughs> Do zobaczenia. Rany.
Ostrożnie.
Jak tam wejdziemy?
O tak.
O nie, Kleo dostanie szału, gdy to zobaczy.
A, na pewno.
A tak w ogóle to gdzie ona jest?
Poszła poszukać nowego telefonu.
A jak rozesłała wszystkim esa o imprezie?
To nie ona, to rozesłał Cerberek.
A więc Kleo nawet nic o tym nie wie?
O nie, to oznacza
włamanie! Szybko, musimy wszystkich wyrzucić, zanim...
O, mój Ra!
E, możemy to wyjaśnić.
Taka impreza dla mnie królewska.
Nie chce mi się wierzyć, że straciłyśmy tę imprezę.
Nic nie straciłyśmy. Cerberek zamieścił z niej cały multum zdjęć. Wyczes Hyde rozkręcił kolejną megabibę.
Ten Hyde jest mniamuśny. Uważaj, mówisz o obiekcie westchnień Franki.
Uuu. Przestańcie, dziewczyny. Wcale nie.
Hmm. A co do obiektów Franki? Jackson?
Franki, powinnaś się nieco podładować i trochę nim wstrząsnąć. Wystawił cię na imprezie u Cleo.
No nie wiem.
Idź.
No dalej, no idź już.
Cześć Ross, cześć Jackson.
Y, Ross, czy mógłbyś dać nam chwilkę?
Płonę.
Dlaczego nie byłeś na imprezie?
Y, przecież byłem. Pamiętam, że byłem na zewnątrz i próbowałem się zebrać na odwagę. I potem pustka. Musiałem być tak zdenerwowany, że zemdlałem. Wiesz, ta głośna muzyka i ten cały wielki tłum. No i jeszcze ty mnie stresujesz.
Ja? Dlaczego ja cię stresuję? To ja się tu stresuję.
Ponieważ bardzo mi się podobasz. Tak czy siak, przepraszam cię, jeśli zepsułem ci ten wieczór.
Nic się nie stało. Impreza była fajna. Był na niej super D J. Może słyszałeś? Wyczes Hyde.
Nie, nie znam go.
Wyczes Hyde jest najczadowniejszy. Wczoraj pozwolił mi nawet ponosić za sobą swój sprzęt.
Dziękuję! Więc y, może dasz mi drugą szansę, co? Dasz się zaprosić Franki? Grają dziś nieme filmy w kinie Odnowienia. To są moje klimaty.
Tak, jasne! <laughs> Brzmi super.
Świetnie, to widzimy się tam o siódmej.
Idziemy do kina, ale to nic wielkiego.
Śrubki ci się obluzowały, to twoja pierwsza randka, to coś ogromnego.
To zbyt poważne, żeby Franki miała się z tym sama uporać. Deuce i ja też pójdziemy.
To ja i Clawd też. Potroimy to. Claudino, ty też musisz iść.
Nie opuściłabym tego.
Cóż, mnie chyba nie potrzebujecie, żeby to ustalić. No to lecę. Ależ to jest ciekawe.
Film jest oparty na faktach. Relacje między potworami a ludźmi nie były najlepsze w czternastym wieku.
Mądry jesteś. Przepraszam, że oni się do nas dołączyli.
Dopóki siedzę obok ciebie, nie obchodzi mnie, kto jest dookoła nas.
Clawd, obudź się.
O rany, to się jeszcze nie skończyło?
Niestety, nuda.
No dalej, chodź już.
Wiecie, co się przyda temu nudziarstwu? Czadowy podkładzik.
Hej, obczajcie to!
Przepraszam, nie sądziłam, że oni... Hej, wszystko gra?
Nie, wybacz, Franki. A!
Jackson! To nie do wiary, że on znowu mnie wystawił.
Czego się spodziewałaś po normalsie?
Myślałam, że Jackson jest inny niż reszta.
Franki, Franki, Franki! O, kopelat, tęskniłaś?
A, przestań, jestem tutaj na randce.
Tak, ze mną! Rany! Szadzik muza!
Jackson, jesteś tu?
Ha, nie fajnie! O, co się stało? Tylko nie to.
Jackson!
Co się do diabła ze mną dzieje?
Twoja siostra Neferka nadal cię wykorzystuje?
Totalnie. O, żałuję, że ta impreza miała miejsce.
Śmierdzisz mokrym psem.
Rany.
Hej, Jackson, zaczekaj!
Nie musisz nic wyjaśniać. Wiem, że poszłaś naprzód.
Pleciesz coś bez sensu.
Słuchaj, to moja wina, rozumiem.
A ja nie. Właśnie zaczynałam cię lubić.
Problemy z jednym z twoich chłopaków?
Frankenstein spotyka się z dwoma chłopakami naraz. Czy jest i trzeci, o którym nie wiemy? Co? Trzech chłopaków? Nawet jeśli, jeśli to nie jedna z was doniosła o tym Cerberkowi, to znaczy, że jedna z was jest Cerberkiem.
Hej, lalki, co słychać?
Któraś z nas jest zdrajczynią.
Na mnie nie patrz.
Błagam, nikt bardziej nie kocha ploteczek.
A co z Claudine? Ona wiedziała o twojej randce z Jacksonem przed całą resztą.
Ja? A może to Cleo? Ta impreza to pewnie był jej pomysł.
Miałam zepsuty telefon i to nie mogłam być ja. A może to Franki?
Zwariowałaś? Gulio, zhakuj blok Cerberka, dowiedz się, kim on jest.
Nie możesz? A może dlatego, że to ty jesteś tym Cerberkiem?
Nie potrafię trzymać języka za zębami.
Zobaczcie, co wy wyprawiacie. To się musi skończyć.
Może zastawimy pułapkę? Potrzebujemy tylko czegoś, czemu ten plotkarski Cerberek nie zdoła się oprzeć. Czegoś pikantnego. Pamiętników! Dobra, wszystkie kładziemy pamiętniki na środku i odliczamy od dziesięciu. Nietknięty pamiętnik należy do zdrajczyni. Dziesięć, dziewięć, osiem.
Spójrz!